Urodziłem się 30 listopada 1946 roku w Bydgoszczy na ulicy Chwytową, w mieszkaniu, które moja rodzina zajmowała. Najmłodszym jestem członkiem tej rodziny. Mam dwie starsze siostry, Krystynę, która się urodziła w 1940 roku, i starszą siostrę Marię Lucylę, która urodziła się w 1936 roku. Niestety moi rodzice nie żyją. Moja mama Anna Dominiak z domu Szefer urodziła się w Koronowie, tam chodziła do szkoły. Dziadek był kierownikiem rzeźni w Koronowie, której właścicielem był Norweg. Obecnie w tym miejscu znajduje się takie centrum handlowe w Koronowie prowadzone przez gminną spółdzielnię. Odwiedzam to miejsce. Mój ojciec, Wawrzyniec Dominiak, pochodzi z Piotrkowa Kujawskiego. W Bydgoszczy pracował był żołnierzem zawodowym przez pewien okres do wojny. Do wojny był także szefem kasyna oficerskiego na Placu Poznańskim. Dziś tam jest żłobek, przedszkole. Jak się zjeżdża z Błonia po prawej stronie taki dość okazały budynek. Wcześniejsze pokolenie, a więc moi pradziadkowie, podobno pradziadkowie czy prapradziadkowie przybyli z Czech do Polski. Moja mama pochodzi z dość licznej rodziny. Było chyba 11 czy 10 dzieci, nie wszyscy oczywiście przeżyli. Ojciec pięcioosobowej rodziny, jak pamiętam.